W czwartej rundzie spotkań przeciwnikiem bydgoskiej Polonii jest Unia Leszno. Zespół leszczyński z ogromnymi tradycjami nie przyjechał, jak się wydaje, w swoim najsilniejszym składzie. Bez zawodników zakontraktowanych. Nie mógł przyjechać Hancock. Zastąpił go Łowicki. A zatem skład: Zenon Kasprzak, Zbigniew Krakowski, Dariusz Łowicki, Krzysztof Mitura, Roman Jankowski, Paweł Jąder i jeden rezerwowy Dariusz Baliński. A Polonia to Tomasz Gollob i Robert Bonin, Jacek Gollob, Eugeniusz Skupień, Sam Ermolenko i Tomasz Kornacki, a w rezerwie Cieślewicz i Kamiński. W wyścigu pierwszym od krawężnika Kasprzak, Tomasz Gollob, Krakowski, Robert Bonin. Tomasz Gollob, Tomasz Gollob, Zenon Kasprzak blisko oraz Zbigniew Krakowski. Robert Bonin zamyka tę stawkę. Tomasz Gollob daleko. Zbigniew Krakowski na drugim miejscu. Kasprzak na trzecim. Bardzo, bardzo doświadczeni zawodnicy, tak Kasprzak, jak i Krakowski. Tomasz Gollob niezagrożony. Na drugim miejscu Krakowski, na trzecim Zenon Kasprzak. Bieg remisowy 3-3. Zwyciężył Tomasz Gollob. W drugim wyścigu Jacek Gollob, Łowicki, Dariusz Łowicki, Eugeniusz Skupień i Krzysztof Mitura. Gollob, Łowicki, Skupień, Mitura. Jacek Gollob i Łowicki, Skupień na trzecim miejscu. Jacek Gollob, Łowicki. Bardzo ostro, ale zgodnie z przepisami. Blisko krawężnika i Łowickiego Eugeniusz Skupień przecisnął się i wysunął na drugie miejsce. Jacek Gollob już przed Eugeniuszem Skupieniem. Ogląda się Skupień, może już jechać spokojnie, albowiem odległość między Łowickim i Miturą wzrasta. I bydgoszczanie wygrywają ten bieg 5-1. A w trzecim wyścigu na starcie Roman Jankowski, Sam Ermolenko, Jąder i Kornacki. Sam Ermolenko, Roman Jankowski i Tomasz Kornacki.
Ermolenko z przodu, Roman Jankowski na drugim miejscu. A tam zaciekły bój toczą i Jąder, i Kornacki, i lepszy młodzieżowiec Leszczyńskiej Unii. Nie na swoim torze, a pokonał Tomasza Kornackiego, a więc młodzież bydgoska nie zarabia punktów dla zespołu. Nie robi, prowadzi i wygrywa sam Ermolenko przed Romanem Jankowskim, Jąderem i Kornackim. W wyścigu czwartym od krawężnika startują Eugeniusz Skupień, Zbigniew Krakowski, Jacek Golob i Zenon Kasprzak. Eugeniusz Skupień, Krakowski, Jacek Golob i Kasprzak. Ależ ciasno, ależ ciasno. Eugeniusz Skupień, Eugeniusz Skupień i bardzo blisko niego Zenon Kasprzak. Już odskoczył Skupień. A dopiero czwarty jest Jacek Golob. Ale już nie. Bardzo ładnie wyprzedził Krakowskiego. I teraz jakby chciał jeszcze walczyć o punkty z Kasprzakiem i czyni to, jest bardzo blisko. Raz przy krawężniku, a teraz szeroko. Troszeczkę go postawiło. W dalszym ciągu na trzecim miejscu, na drugim Kasprzak. Niezagrożony Eugeniusz Skupień, a tu walka o dwa punkty między Kasprzakiem i Jackiem Golobem. Ogromna rutyna Kasprzaka i bojowość Jacka Goloba. I to pierwsze zwycięża, a bydgoszczanie w tym czwartym wyścigu wygrywają 4-2. Na starcie piątego od krawężnika Mitura, Kamiński za Kornackiego, Łowicki i Ermolenko. Kamiński i Ermolenko. Ermolenko i Kamiński. Jakżeż podobny motocykl ma Kamiński do Ryszarda Dołomisiewicza. Ermolenko i Kamiński. I to cieszy, że właśnie młodzieżowiec zdobywa dwa punkty, ale blisko niego Dariusz Łowicki. Odpiera ataki Kamiński.
W dalszym ciągu na drugiej pozycji Kamiński, blisko niego Łowicki. Bardzo ciekawy pojedynek. Łowicki jest zawodnikiem bardziej doświadczonym, ale poszedł bardzo szeroko. Ale nabiera, nabiera tej prędkości. Zbliża się do Kamińskiego, ale to ciągle jest bezpieczne. 2, 3, 4 metry. I ogromne brawa dla Kamińskiego. Przywozi 2 punkty, a poloniści za sprawą Ermolenki 5-1 wygrywają w tym piątym wyścigu. Szósty wyścig. Tomasz Gollob, Roman Jankowski, Robert Bonin i Paweł Jąder. Gollob, Jankowski, Bonin, Jąder. Bonin ścina. Ale już Jąder jest przed nim, bo patrzymy na walkę o trzecie miejsce i znowuż młodzieżowiec leszczyński lepszy od bydgoszczanina, bo Tomasz Gollob niezagrożony w walce z Romanem Jankowskim. Tu jesteśmy spokojni, ale martwimy się o te punkty z tyłu, o ten jeden, o te dwa punkty, bo gdy jedzie Tomasz Gollob, to dodajemy praktycznie po 3, czasami tylko 2. Tomasz Gollob przed Romanem Jankowskim. Na trzecim miejscu Jąder w tej chwili. I Robert Bonin na czwartym, a bieg remisowy szósty i 13:23 prowadzimy z Leszczyńską Unią. W wyścigu siódmym sam Ermolenko od krawężnika, obok niego Kasprzak, Kornacki i Krakowski. Kasprzak, Ermolenko, Ermolenko i Kasprzak. Ale Cieślewicz zastępuje Kornackiego i jest na drugim miejscu. To Waldemar Cieślewicz. Sam Ermolenko i Waldemar Cieślewicz. Na trzecim miejscu Krakowski, Zbigniew Krakowski, a zamyka stawkę Zenon Kasprzak. Ta najbardziej doświadczona para przegrywa w tej chwili z samym Ermolenko i Waldemarem Cieślewiczem. Sam Ermolenko. Andy Smith i sam Ermolenko nie zawodzą bydgoskich kibiców. Ermolenko z ogromną przewagą przed Cieślewiczem, Krakowskim i Kasprzakiem. A w ósmym wyścigu Jankowski od krawężnika za Łowickiego i Kamiński za Bonina obok niego oraz Mitura i przy siatce Tomasz Gollob. Jankowski, Kamiński, Mitura i Tomasz Gollob. Bardzo szeroko Tomasz Gollob, Roman Jankowski, jak gdyby środkiem toru. Wie, że Gollob pójdzie szeroko. Roman Jankowski, Roman Jankowski i Tomasz Gollob. Roman Jankowski.
Roman Jankowski, Tomasz Gollob i teraz Tomasz Gollob. Teraz wychodzi szeroko, ale przy dużej, przy ogromnej szybkości przed Romana Jankowskiego. A z tyłu już ustalone. Kamiński jedzie spokojnie na trzecim miejscu, a na czwartym Mitura. A zatem Kamiński, młodzieżowiec bydgoski, nareszcie robi punkty. Wygrywamy ten bieg 4-2. Tomasz Gollob przed Jankowskim, Kamińskim i Miturą. W dziewiątym na starcie od krawężnika Jąder, Jacek Gollob, Roman Jankowski i Eugeniusz Skupień. Jąder, Jacek Gollob, Roman Jankowski i Eugeniusz Skupień. O, jaka niespodzianka, Leszczynianie. Jąder, Jąder na czele, w kasku białym Jąder, ten młodzieżowiec Leszczyńskiej Unii prowadzi. Atakuje Jacek Gollob, bardzo blisko Jacek Gollob Romana Jankowskiego i Jądera. Oj, błąd Romana Jankowskiego, albo dziura, albo chwilowe zawahanie i już wykorzystał to Jacek Gollob. Roman Jankowski spadł na trzecie miejsce. Atakuje Jacek Gollob Jądera. Czy da radę? Czy zdąży? Bardzo blisko. Bardzo blisko Jądera. Eugeniusz Skupień nie jest tak blisko Romana Jankowskiego, ale teraz ta odległość się zwiększyła. I tak dojadą do mety. Jąder przed Jackiem Gollobem, Romanem Jankowskim, Eugeniuszem Skupieniem. 4-2 zwyciężają goście. Dwie zmiany w 10. wyścigu. Od krawężnika Cieślewicz za Bonina i Baliński za Miturę oraz sam Ermolenko z toru trzeciego i Kasprzak zupełnie przy siatce z toru czwartego. Cieślewicz, Baliński, Ermolenko i Kasprzak. Ermolenko, Ermolenko i Kasprzak. Już tylko Ermolenko. Kasprzak na drugim miejscu. Na trzecim Baliński. Cieślewicz został z tyłu. Sam Ermolenko. Sam Ermolenko, Zenon Kasprzak i Dariusz Baliński.
Już tylko Ermolenko. Przywozi 3 punkty dla Polonii, a bieg jest remisowy. 23-37. Przegrywają leszczynianie z bydgoską Polonią. W 11. wyścigu od krawężnika Eugeniusz Skupień, Paweł Jąder, Tomasz Gollob i Łowicki. Eugeniusz Skupień, Tomasz Gollob. Łowicki. Łowicki jeszcze chciał się przecisnąć przy siatce. Eugeniusz Skupień i Tomasz Gollob. Pięknie idą parą. Szerzej Eugeniusz Skupień, przy krawężniku bardziej Tomasz Gollob. Eugeniusz Skupień i Tomasz Gollob. Bardzo ładnie jadą zespołowo. Na trzecim miejscu Łowicki. Nie liczy się Jąder. Ale wyścig kończy się zwycięstwem Tomasza Golloba. Eugeniusz Skupień na drugim miejscu i na trzecim Łowicki. Kamiński zastąpi Kornackiego i wystartuje z toru pierwszego. Krakowski, Gollob i Jankowski. Kamiński. Kamiński prowadzi, aż się nie chce wierzyć. Kamiński, Jacek Gollob. Jacek Gollob i Kamiński. Roman Jankowski. Roman Jankowski przecież będzie walczył, on zawsze walczy. I już jest drugi. Ale to, co pokazał Kamiński, to napawa optymizmem. Umie jeździć. Jeszcze tylko potrzeba dużo, dużo startu. Prowadzi Jacek Gollob przed Romanem Jankowskim i Kamińskim, Tomaszem Kamińskim, młodzieżowcem z bydgoskiej Polonii, który dzisiejszy występ może udać za udany. 4-2 wygrywamy w tym 12. wyścigu i 20-punktowa różnica na korzyść bydgoskiej Polonii. A od krawężnika w wyścigu 13 Baliński za Jądera, Cieślewicz za Bonina, Kasprzak za Łowickiego i sam Ermolenko. Baliński, Cieślewicz, Kasprzak i Ermolenko. Kasprzak, ależ Ermolenko pięknie, a jak gładko, jak wydawałoby się, jak jedzie, jak po stole. Sam Ermolenko przed Kasprzakiem i Cieślewiczem. Ermolenko. Ermolenko przed Kasprzakiem.
Ermolenko przed Kasprzakiem, Cieślewiczem. Nie liczy się Baliński. I wygrywają ten bieg bydgoszczanie 4-2. W przedostatnim wyścigu, 14., Baliński zastąpi Miturę i wystartuje przy krawężniku. Tomasz Kornacki z drugiego pola, Zenon Kasprzak z trzeciego i przy siatce Jacek Gollob. Baliński, Kornacki, Kasprzak i Gollob. Kasprzak i Jacek Gollob. Jacek Gollob wchodzi w środek. W środek. Ale teraz Leszczynianie na czele. Kasprzak i Baliński. Jacek Gollob za nimi. Prowadzi Kasprzak. Już Jacek Gollob drugi. Już wyprzedził Balińskiego. Teraz pięknie Tomasz Kornacki. Jakby się obudził. A tutaj wychodzi na prowadzenie Jacek Gollob. Wyprzedza Kasprzaka, a więc co za roszady w tym 14. wyścigu. Na prowadzeniu byli dwaj leszczynianie, a teraz są na drugim i czwartym miejscu. A to za sprawą Jacka Golloba i Tomasza Kornackiego. Jacek Gollob prowadzi przed Zenonem Kasprzakiem i Tomaszem Kornackim. I 4-2 dla Bydgoszczy. A przed nami ostatni wyścig. Startują w nim Zbigniew Krakowski, Eugeniusz Skupień, Roman Jankowski, Tomasz Gollob. Krakowski, Skupień, Jankowski i Gollob. Skupień jak gdyby zrobił świecę, opanował motocykl. Tomasz Gollob już niezagrożony. Jankowski i Krakowski. Skupień dopiero ostatni, ale już nie, już walczy. Z Krakowskim. I wyprzedził go, jest trzeci. Na drugim miejscu jest Roman Jankowski, teraz też go wyprzedza Eugeniusz Skupień, ależ pięknie pojechał Skupień. Gorące brawa, gorące brawa i to można oglądać, oglądać w nieskończoność. Jakaż ambicja. I dobrze przygotowany sprzęt. I oczywiście umiejętności Eugeniusza Skupienia. Z czwartej pozycji na drugą i to w pięknym stylu nie byle kogo, bo najpierw Krakowskiego, a potem Jankowskiego. I bydgoszczanie wygrywają ten bieg 5-1, całe spotkanie różnicą 28 punktów. Najlepsi w bydgoskim zespole to Tomasz Gollob i Sam Ermolenko zdobyli po 15 punktów, Jacek Gollob 12, Eugeniusz Skupień 9.
Do Rybnika żużlowcy bydgoskiej Polonii można by powiedzieć, że dojechali dopiero 21 kwietnia, chociaż to mecz z pierwszej rundy spotkań mistrzowskich o drużynowe Mistrzostwo Polski w 1993 roku. Bydgoska Polonia w składzie